Piękna pogoda, skawiński rynek, piknik rodzinny. I co jeszcze tutaj?
I wiele atrakcji dla mieszkańców, dla skawinian, którzy pojawiają się tu dzisiaj bardzo licznie, dużo rodzin, dużo dzieci. Służby mundurowe, które prezentują swoje stoiska, prezentują to, czym na co dzień się zajmują. Bardzo szeroko prezentowana jest profilaktyka zachowań na drodze, ratowania, udzielania pierwszej pomocy w sytuacjach zagrożenia życia i zdrowia, ale też jest stoisko informacyjne dotyczące programu pięćset plus, tej informacji, którą chcemy przekazać wszystkim mieszkańcom, jeśli chodzi o nowe zasady naboru, przyjmowania wniosków, wypłaty świadczeń. Myślę, że bardzo udany czas trzech godzin tutaj na rynku skawińskim.
Dzisiaj przedstawiamy nasze stanowisko z jedenastej Małopolskiej Obrony Terytorialnej z Rząski. Mamy naszą broń i wyposażenie, z którym posługujemy się na co dzień. Tu mamy broń karabinki M S B Grot czy U K M, broń wsparcia, ale mamy też wyposażenie, które wykorzystujemy na akcjach powodziowych i kryzysowych, jak choćby podczas ostatnich powodzi na terenie Małopolski. Mamy tutaj piłę i pompę.
Major Zembala-Wójcik. Jestem żołnierzem zawodowym jedenastej Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Na czym polega ta służba?
Moja jako żołnierza zawodowego praktycznie nie różni się niczym od służby zawodowej w innych jednostkach wojskowych. Jestem szefem sekcji komunikacji społecznej.
Tyle, że praca z ochotnikami.
Dokładnie tak.
Na czym polega służba w Wojskach Obrony Terytorialnej?
Służba w obronie terytorialnej jest to służba, terytorialna służba jest służbą ochotniczą, odbywa się w systemie weekendowym raz w miesiącu.
Młodzież jest bardzo chętna, żeby zostać żołnierzem przede wszystkim, natomiast ochotnicy są wspaniałymi ludźmi, chętni przede wszystkim do tego, żeby służyć, żeby poznawać nowe rzeczy i zdobywać nowe umiejętności.
Mam zamiar wstąpić na żołnierza zawodowego do obrony terytorialnej, bo też jest taka możliwość.
Jak wstąpić do służby?
Przede wszystkim trzeba złożyć wniosek do W K U, następnie komisję lekarską przejść i potem czekać na rozkaz personalny.
My ogólnie reprezentujemy tutaj Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Krakowie. Reprezentujemy nasz numer, promujemy nasz numer alarmowy sto dwanaście. Pokazujemy też, jak prawidłowo udzielić pierwszej pomocy osobie poszkodowanej, która no, w tym momencie traci oddech. I staramy się pokazywać dzieciom, jak, jak można fajnie i prosto pomóc osobie.
Pokazujemy i przedstawiamy, na czym tak na dobrą sprawę Skawińskie Pogotowie Ratunkowe działa, jak udzielamy pierwszej pomocy, czy też kwalifikowanej pierwszej pomocy. I pacjenci generalnie i też osoby tak jakby postronne mogą zobaczyć to, co my na co dzień robimy.
Dlaczego to takie ważne, żeby dzieci wiedziały, jak pomagać?
Ponieważ nigdy nie wiadomo, w jakiej sytuacji się ktoś może znaleźć. Nie wiadomo, czy to dziecko na przykład wracając ze szkoły nie zobaczy osoby która przestanie oddychać na ulicy i no, ona będzie w tym momencie jedyną osobą, która będzie w stanie temu poszkodowanemu pomóc.
Nie tylko ratujecie, ale też edukujecie, bo przecież różne konkursy, zawody urządzacie, ta wiedza wśród młodzieży i także dzieci dotycząca tego, jak ratować, ciągle rośnie i macie w tym zakresie sukcesy. Czy są efekty widoczne w terenie? Czy dzieci angażują się w ratowanie?
Pewnie, że tak, to widać. Edukacja jest najważniejsza i, i to widać, kiedy pacjenci też przychodzą tutaj. Fajnie akurat, że jest też sto dwanaście, które e, tam daje możliwość e, ucisków klatki piersiowej, bo też tam jest cały B L S prowadzony. E, Po czym jak pacjenci już tutaj w zasadzie e, osoby do nas przychodzą i mówią o tym, to już mówią, jaki jest schemat, jak to się robi, do czego coś służy. To jest fajne i to widać, że nie boją się generalnie też pomagać.
Dużo dzieci do nas dzwoni na numer alarmowy sto dwanaście. Właśnie dzwonią z informacją taką, że widzą osobę leżącą i chcą takiej osobie pomóc, więc my jako operatorzy, czy tam później przełączając do pogotowia ratunkowego, staramy się udzielić informacji takim dzieciom, żeby wiedziały, jak to poprawnie zrobić.
Promujemy zachowania bezpieczne, zachowania nad wodą, jak bezpiecznie spędzać wypoczynek w miejscu zamieszkania, ale również w różnych innych sytuacjach, w jakich się znajdujemy podczas wakacji.
Wiele jest też edukacji takiej prozdrowotnej, bez, bezpieczeństwa. To jest bardzo ważne w okresie wakacyjnym.
To jest zawsze bardzo ważne, także w czasie wakacyjnym i bardzo cenne jest to, że uczestniczą w tym dzieci. Widziałem tutaj na jednym ze stoisk aparat do resuscytacji, widziałem małych chłopców, dziewczynki, którzy już uczyli się, aby nabyć tego nawyku udzielania pierwszej pomocy. To wciąż jest taka pięta achillesowa w naszym społeczeństwie, dlatego też nie tylko trzeba mówić o tym, że potrzebne są takie działania w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia, ale też trzeba umieć tej pierwszej pomocy udzielić.
Dzisiaj mieliśmy policjantów zarówno z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, z Komendy Miejskiej Policji, a także z Komisariatu Policji w Skawinie. Również z komendy wspierała nas Komenda Powiatowa Policji w Krakowie. Zorganizowaliśmy wspólne przedsięwzięcie, które promowało właśnie zachowania bezpieczne w czasie wakacji.
Jak ci się podoba na dzisiejszym pikniku?
Bardzo dobrze.
A gdzie my teraz jesteśmy? O.
Jesteśmy y, na pace y, wojskowca.
Super, podoba ci się?
Bardzo.
Lubisz żołnierzy?
Lubię.
Co jeszcze na tym pikniku dzisiaj widziałeś?
Y, widzia, widziałem na pewno wozy policyjne, Straż Graniczną, widziałem policję, y, strażaków, karetkę.
Na naszym stanowisku można było dzisiaj zobaczyć najnowszy sprzęt policyjny. To były radiowozy, motocykl policyjny, quad, ale również przy naszym stanowisku profilaktycznym każdy, kto przyszedł, mógł zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie z maskotką Małopolskiej Policji, inspektorem Wawelkiem. Mógł sobie odbić taki przykładowy odcisk swojego palca, czyli linii swoich papilarnych, jedyny niepowtarzalny.
Jest super.
A gdzie teraz jesteśmy?
No, w samochodzie wojskowym.
Jak ten samochód ci się podoba?
Super jest. <laughs> Tak jak w ogóle wszystko.
A co jeszcze widziałaś dzisiaj?
Bronię, lornet, lornetkę. Robią ciastka.
Dobre były?
Przepyszne.
Tłumaczymy właśnie, y, jak rozwiązać pewne sytuacje, pewne problemy, y, k- z którymi mogą się spotkać y, tutaj mieszkańcy czy turyści, nie tylko w czasie wakacji, ale i również y, poza, y, w- w- spędzających właśnie w miejscu zamieszkania.